No to jesteśmy w dupie. Psia mać. O! Wow! Wow! Uważaj! Nic, no ale brakuje, tak?
Ale ty nie masz, bo ja ci dałem 40, a ty nie miałeś nic.
Nie, nie, stówę mam.
No to widzisz, no to jak masz stówę, ja mam 40, daj 50 i mamy wszystko. Czyli nie ma Bobby.
Czyli nie ma 7 dolarów.
No tak. No to Bobby, 7 masz za banku.
Bobby, zjebałeś, no. I jesteśmy. Gdzie chłopaki? Nie wiem. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, nie wiem. Kurwa. Trzeci wbiłem na serwer. This is broken. Can I return it? No co, że USA is broken? Can I return it? O co chodzi? No, to jesteśmy w dupie. No to jesteśmy w dupie. Psia mać. Zaczęliśmy dopiero drugą zmianę. Aj, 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 aj. Żyć się odechciewa. Aj, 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 aj. Kierwa.
No, a mówiłem, żeby nie jechać. To jeszcze chcieli, uparliście się na tą paletę, uparliście się, chodźmy, chodźmy.
A, tak. Mówiłeś, żeby tam nie jechać. To kto jechał z nami?
Tak, ja powiedziałem, że zdążymy.
Bo wiesz co, miał podobny głos do ciebie, ale jeżeli to nie ty, to ja ci oczywiście ufam, ale był taki gość, który brzmiał tak samo jak ty i powiedział, dojedziemy, uwierzcie mi, dojedziemy, damy radę.
<laughs> No tak, dojechać, tak, ale ja mówiłem, że lepiej będzie zjechać, niż jechać do palety na początku. Ale potem jak żeśmy jechali, wiesz, to jest tak jak z gierką, grasz na, jest drużyna niebieska, czerwona, widzisz, że ci biją już bazę i tak, kurwa, damy radę, damy radę.
A.
No i no niestety, defeat.
<laughs> No niestety.
Ale czasem takie są też sytuacje w życiu, że jednak to damy radę, damy radę, walka do samego końca popłaca.
No dobra, no w tym przypadku akurat się kurwa kompletnie nie opłacało, bo nawet nie mamy fury, żeby wrócić tam do roboty.
No, w tym przypadku
Nie mamy ani wypłaty, ani fury. Jedyne co mamy, to zarobiliśmy w chuj straconego czasu.
to fakt. Ale no, nie można wszystkiego mieć. Jakby nie było.
No to prawda. To prawda. To prawda. Wszystkiego mieć nie można.
Tylko teraz pytanie,
Ale...
ale...
<laughs> Ale nic, kurwa.
Ale co?
<laughs>
<laughs> No, czekamy na Bobiego, może będzie... O, jest Bobby. Może on ma swoje...
Trzymaj mnie, trzymaj mnie, bo zaraz nie wytrzymam, trzymaj mnie. O kurwa.
Co? Co, Bobby?
Co?
Oj tak.
Co?
Nic.
Dobra, Bobby, gdzie masz swoją furę?
Ale to.
Gdzie?
A to serio?
Ale to.
No, mamy misję, w takim razie musimy iść i wydaje mi się, że Logan chyba się tam poszedł tam i powiedział, że jak tu nie wrócimy, <laughs> no to chyba chuja.
Pierdolę, panowie.
Dlatego chyba trzeba będzie coś zapierdalać już.
Ale to co, taksówka?
Jest jakaś taksówka? No właśnie.
Może i straciliśmy dużo kurwa czasu, ale za to nie mamy pieniędzy.
Taksówka. No właśnie. Mamy numer do taksówkę?
Nie mamy. Ale ogłaszał się jakiś jeden, taka szybka taksa, coś takiego było, coś takiego w ogłoszeniach. Najszybsza taksa w mieście.
Tak.
Nie, może na Snapmantiku ma ktoś zdjęcie tej taksy, chuj wie. O! Wow! Wow! Uważaj!
A. Co?
Nic, wylali ci ketchup.
Aha, wiem.
Widziałeś, Felipe, mój kozik? Zobacz.
Niezły koziczek. Kurwa, niezły koziczek. Ja mam coś takiego.
A.
Taki maluszek.
Mam takie.
Taki maluszek szybki. Cyk, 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 cyk. Co to jest? Co masz?
Kastet.
A, kastet.
Dobra, idę coś ogarnąć.
Dobra, też idźmy, no. Co będziemy stać?
Wow!
BTW na śmieciarce takie ubrania dawałem? Bo ja nie dostałem, jak tam pracowałem.
A Logan?
A toku nie, no to trzeba się samemu stary imersyjnie ubrać. Logan? No Eddie mówił, że on... Logan powiedział, że czeka, jak nie przyjedziemy z samochodem, to on to pierdoli. Co mówisz?
Mówię, że bardzo dobrze poznajesz tą furę, co? Z daleka powinieneś widzieć to. Ja nią jadę. Zwłaszcza, że drzwi, które <laughs> rozjebałeś, były po stronie, po której byłeś.
Tak. Tak, tak. Jakim cudem dorwałeś tę furę tak szybko?
Znaczy, ja i Bobby wyświadczyliśmy podobną przysługę komuś wczoraj, więc los się odwdzięczył mi.
W ten sposób. A ja przed chwilą robiłem kółeczka wokół salonu i stała tam jedna taka fajna duperka i powiedziała, o, zobaczcie, jaki fajny rower ma.
Wiesz.
Także ten rowerek też przyciąga wzrok.
A to nie takie, co Logan ma? Dzisiaj Logan mi pokazywał jakieś z lusterkami.
Idziemy po Logana?
On pasuje. Zadzwoń do niego, Bobby.
Tak, ja bym taki sam. Zamówiłem go parę dni temu i przyjechał.
I jeszcze nie wiedziałem wtedy, że będę szczęśliwym posiadaczem fury na czterech kołach, która jest zaparkowana na Sandy. Nie widziałeś jej.
Właśnie nie widziałem jej.
No, nie widziałeś jej, ale udało mi się, że tak powiem, złapać stare kontakty. Ktoś mi kiedyś wisiał siano, wiesz jak jest. No bycie, można powiedzieć, królem miasta no, zobowiązuje do tego, żeby mieć jakieś dobre kontakty.
A jaka to fura?
No i fakt, dzisiaj jestem spłukany, ale parę osób, wiesz, wisiało mi sianko jeszcze z tych czasów adwokackich. Kilka spraw niedokończonych, gdzieś tutaj jakieś, wiesz, odszkodowanie wpłynęło, ja nie widziałem na koncie. No jest to całkiem niezła furka.
A gdzie ją masz? Może podjedziemy, pochwalisz się.
Na Sandy, Albany Cavalcade.
Sandy, da?
Tak, Albany Cavalcade.
I mówiłeś, że kupiłeś furę, ale nie chwaliłeś się właśnie jaką.
Albany Cavalcade, to ile tam, 80 koła?
80 koła.
80 koła, no to wiesz.
A ode mnie... Okej, jeszcze dobra, nie, ja nie będę, ja nie będę tego.
Nie no wiesz, no to taki malutki, malutki taki bajerek, wydatek malutki, no. Fakt faktem pożyczyłem od ciebie pieniądze, to prawda, ale jeszcze wtedy nie miałem tamtych pieniędzy, żeby kupić tę furkę, więc tak.
Koła. A, okej.
Macie. Co wy teraz szambonurki jesteście?
A ty codziennie w tym samym chodzisz.
To będzie 70 dolców to będzie.
Przynajmniej ja to ja.
7 dych?
No.
Za drzwi?
Tak.
Dobra, pasuje.
Okej.
Daj mi, ja potrzymam, a ty się zajmij.
Nie, nie.
No co tam, bracie?
Policz pana i tak dalej.
Chowaliśmy wszystko, więc stań w jakimś miejscu.
Chciałem Ediemu powiedzieć, że na maszynie losującej wylosowało się 70. Ja płacę. Ale kartą można?
No, chyba to wystawimy. Nie wiem, czy się wydrukuje, bo coś ten, ale...
Dobra.
Ja siądę tu z tyłu już.
Ja, gdzie ty masz włosy?
Pod czapką.
A, masz, rzeczywiście.
A gdzie ty masz narzędzia? No które... Co jest? <laughs> Kurwa.
<laughs>
Ale przecież mówiłem ci, że ja jeżdżę tylko po części. No nie słuchałeś, żeś mnie?
A. Dobra.
Powinieneś po nie jeździć częściej, <laughs> a nie zawracać ludziom dupę. <laughs>
A właśnie dlatego, że zawracam wam dupę, to tu znowu przyjechaliście. Kontakt z klientem jest najważniejszy, nawet ten najgorszy.
Aga ty. Co?
Przeszło?
Ta, zajebiście, wszystko zrozumiałem.
Tak, no.
Dobra. 7 dyszek.
Dać ten paragonik?
Poproszę.
Dobra, dzięki.
Naprawa drzwi 70 dolarów. Faktycznie. Zobacz. Wszystko? Pasuje robota.
Gotowe, tak, możecie zabierać.
Dzięki. Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, miłego.
O,
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra.
A ty załóż odpowiedzi dla siebie strój.
Co jest Lucja?
Z czym?
jedź, jedź, jedź już, jedź już, nie denerwuj mnie.
Słuchajcie panowie, maszyna losująca na dzisiejszym kole fortuny mechanickiej wylosowała 70 dolarów za drzwi. Kurwa, kilka godzin temu płaciliśmy za tę samą usługę 120.
No. No nie?
No to jest kurwa popierdolone. Ten sam samochód, ten sam element, ten sam dzień.
Dokładnie. Też na to zwróciłem uwagę. Czyli tak.
Witam.
Dzięki, witam serdecznie, piękny.
Ktoś nas chyba oskubał z kasy.
Tak.
Pamięta, który z was kto się zajmował ostatnim razem?
Dlatego trzeba się kłócić, co?
Pamięta, kto się zajmował naszym autem ostatnim razem? Pamięta was, kto to był?
Nie, ale ja myślę, że ten też nas ojebał. Prawdopodobnie wymiana drzwi to jest kurwa koszt 50 dolarów. No, policzył 70, mówi kurwa, zarobię 20 na ferajrach, a tamten 120. Daj spokój, to jest maszyna losująca cen mechanickich. To trzeba zawsze się z nimi kłócić i mówić, wiesz co? Jak to jest możliwe? Wczoraj płaciłem mniej. Dwa razy mniej.
Tak, to zawsze działa.
Tak, tak, tak. No jak to jest możliwe, no panie? Wczoraj za naprawę silnika płaciłem kurwa 200, co jest? Czemu taka drożyzna? On powie, ceny się zmieniły. Mówię, tak? To proszę mi pokazać kurwa cennik wczorajszy, kurwa, i aktualny. Trzeba tak z nimi.
Siemano.
Siema.
Siema.
Siemano.
Jak tam, co szefu zaakceptował kurs?
Powiedział, że mamy tam się już nie pojawiać.
O,
Co? No nawet tak nie mów.
straciliśmy pracę, Logan.
No nie no, żartujecie. Gdzie wy zaczęli pracę?
No można go jakoś tam udobruchać, ale wkurwiony.
Wyjebał nas. Ty słyszałeś, że Montes kupił sobie samochód za 80 koła?
To? To jest niemożliwe, nie ma takich pieniędzy.
<laughs>
<laughs> Są Loganson na odpowiednich kontach.
Na odpowiedni kontakt powiedział gość w plastikowym kasku robotnika. Ty. Starej kurwa łacie.
<laughs> No dobra, dobra, 4,5 stówy kosztował, kurwa, macie mnie.
Kurwa! 400.
4,5.
Okej.
Ale traktuję go, jakby kosztował 80.
I to najważniejsze.
No i co?
A! No i nie oddał nam szefu za furę.
Tak. Nic nie oddał, nic się nie stało.
I za furę, i za paliwo.
Tak czasem bywa, panowie, turbulencje są czasem dobre.
Oj, Kubikers, może net?
Taka prawda, wydaje mi się, że tych pieniędzy nie odzyskamy, no.
Rupet i grupę.
Ja robiłem wcześniej.
Ja też.
No to teraz montaż.
Ja robiłem... Nie robiłem. Dobra.
No właśnie. Ja też nie robiłem, nic nie robię dalej.
Sukashi.
I tak naprawdę skończyliśmy jazdę, jakby nie było. Tam chyba po jednym worku zostało u was.
No.
Więc teraz wasza kolej jazdy.
Słuchajcie, szefu powiedział, że teraz kaucja 200 za furę. Jak tamtej nie oddaliśmy.
Dwie stówy.
Tak. Macie stówkę pożyczyć? Bo ja ze stówą tylko chodzę na kaucję odliczoną.
Mam 43.
Ja nie mam nic gotów.
Nie, ja też nie mam.
Nie żartuj.
No.
Masz 43, tyle mam pieniędzy przy sobie.
Stówę zawsze brał.
No bierze teraz dwie, prawdopodobnie dlatego, że nie oddaliśmy. To i tak trzeba podjechać do banku.
No to w takim razie w drogę, a gdzie mamy furę? Gdzieś tutaj? Tak, świetnie, zajebiście, elegancko.
Stoi tam. Chcę stówę, ale...
A masz, a no to nie masz właśnie, widzisz.
Mam, oczywiście, że mam.
No to po co idziemy? No to widzisz, marnujemy czas.
No nie, no ja chcę wam pokazać, że po to gotówka jest potrzebna w takiej na przykład sytuacji.
No ja miałem 50, ja swoją dolę miałem. No, ja swoją
<laughs> Ja to samo.
Ja też mam.
połowę miałem, to wy nie macie.
Ja to samo.
Ty nie masz, kurwa, bo ja dałem ci 43.
Ale to jest dola?
No nie no, w czterech że tam myślę wynająć furgonetki. Ja mam 40. Eddie też ma, wy nie macie.
Ja mam.
No widzisz. Kasa musi być w dupie, kurwa, tak Eddie mówi.
<laughs> No, widzisz, no, Logan, no powiedz mi, no bo oni
Ale
No nie no, byśmy się przekrzykiwać.
myślą, że no.
moment, moment.
No ja nie miałem, no ja nie miałem, no ja nie miałem gotówki.
Jeżeli wynajęcie fury kosztuje 200 i się rzucałem po 50, to tylko ja mam ile i Jedi.
To no.
Logan daje 43.
Jeden, to 7 dolców brakuje, to jest nic.
No to jest nic, no ale brakuje, tak?
Ale ty nie masz, bo ja ci dałem 43, a ty nie miałeś nic.
Nie, stówę mam.
No to widzisz, no to jak masz stówę, ja mam 40, daję 50 i mamy wszystko. Czyli nie ma Bobby.
Czyli nie ma 7 dolarów.
No tak.
No to Bobby, musisz zdejmować za banku.
Bobby, zjebałeś, no.
Dobra, chodźcie, bo szkoda czasu, panowie.
Dokładnie. Marnujecie tylko czas, bo to powiedzieć, że macie kasę.
<laughs> Co?
A gdzie idziecie?
No.
No jedziemy do bankomatu, tak?
Co ty jesteś głupi? Wolę dać sobie nawet za stówę jeszcze, tylko żebyśmy po prostu nie jechali i zaoszczędzili czas. Czas jest cenniejszy niż pieniądze.
Dokładnie. Mamy już 200 dolarów, teraz idziemy pożyczyć.
A masz stówę? To brakuje 7. Brakuje 7.
Czego brakuje? Jak się?
7 baksów.
No to zaraz ci zarzuci 7 dolców, albo nawet 10.
7 baksów. Kurwa, powiedziałem nieprawdę. Że kosztuje 2.
Masz dychę.
Nie chcę tych, chcę 7.
Ty.
Masz trójkę. Dobra, stówę kosztuje? Stówę. Dobra. O, jest. <laughs> Ja nie miałem w ogóle pieniędzy.
Odpal.
O!
Prowadzić? Ja mogę prowadzić.
Właśnie to nie jest klasyczny Felipe. A, dobra, chcesz? Śmiało.
No wcześniej ty jeździłeś, nie?
Dobra.
Nie wiedziałem, że śmieciarka reklamuje świeczki Little Prince.
<laughs> Ale nie tylko, bo również fajki Bat Lovers.
Oj tak.
Troszeczkę przyciąłem w chuja. Ale to dlatego, żeby koledzy mnie nie oskarżali, że jestem darmozjadem.